Yo, siemano, z tej strony tobisz dwa dwa. I dzisiaj będziemy grali w Brawl Stars z moim młodszym bratem.
No.
Jak widzicie, był jego głos, ale nie możemy pokazać jego kamerki.
Idę pić. Idę pić.
Mój brat idzie pić. Niech tata mu naleje. Albo ktoś...
Tata, nalejesz mi więcej.
No. Dobra, to mój brat musi opuścić grę. Mój brat musi niestety opuścić grę. I... I to jest mój klub. To jest mój klucz.
Uuu.
To jest mój klub. Jest w nim ja, mój młodszy brat Tomek. Tu jest jego nick, czyli Tomek Nob. Smilix to jest mój brat Tymek, czyli Tymek. I Zajęte Bisz to jest moja kuzynka. Dobra. Zaczynamy grać. Pogoń za skarbem. I to musi, możesz być cicho. Przepraszam za te głosy. Przepraszam was wszystkich. Ogromnie was przepraszam za te głosy. Po prostu... Po prostu ja jestem prosem w tą grę.
Mam ścisone, Tobias. No, mam ścisone.
Dobra, i oczywiście ja zginąłem, ale mówię, ja jestem normalnie prosem w tą grę i prawie nigdy chyba nie zginąłem. Prawie nigdy nie zginąłem. Ale czasami się to zdarza u mnie. Jestem teraz prosowy. Trochę się podszkoliłem od mojego, od mojego kuzyna się troszeczkę podszkoliłem. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Ała. No więc.
Proszę. A takiej
Ała.
białej.
Uważaj, koleś! Jak widzicie, my też mamy nani. Już zaraz wam pokażę.
Tata loda!
No weź sobie.
O
Yy, dobra, dobra. Yy, gdzie jest Nani? Tu jest. Bęk, dobra. Już jesteśmy. Mój brat y, Tomuś płacze, no bo tata nie chciał mu otworzyć czegoś. Dawaj, koleś. Skąd on się tam wziął? Jak, jak słyszycie, mój brat płacze. Dobra, jesteśmy już dalej. Mm. Okej, więc na tym chyba się odcinek skończy zaraz, ale zaraz, no bo to jeszcze trzy minuty i chciałbym dobić sobie dwudziestą pierwszą rangę na Tarze, jeśli chodzi o to. Oczywiście Tara jest na blisko, ma duży zasięg, więc idziemy na środek. Na środku zawsze jest najwięcej skrzynek, więc nie zwlekajmy. Tutaj oczywiście Rosa wyskakuje z krzaków. Jeszcze ten Poco. Oczywiście. O, to ma Star Powera, tego co leczy inne osoby. Łech, łech.
Tata, a jak wyjedzie,
Wow, widzicie jak ja prost wszystko omijam.
znowu jest woda, jak wyjedzie
Ja nie jadę już do pracy.
Ała.
Dobrze.
No co? Jakiś kolega? No, oczywiście kręcę się. O kurczę, no. Trudno jest. Ej, dawajcie! Dzięki kolej za uleczenie. Musimy jeszcze się... O kurczę, to jest czas na uleczenie awaryjne, koleś. No co? Uważaj! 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 A to chyba Nita zle tylko została. Teraz już nie.
Dawaj! Woohoo! Dobra, teraz widzicie tutaj dwudziestą pierwszą rangę. Dobita, ale się cieszę. No, to na tym będziemy kończyć. Pa!